Zabieramy Was w niezwykłą, daleką podróż do Nowej Zelandii i Australii, gdzie campervanem Wanisławem, a później Wanisławem Juniorem zrobiliśmy ponad 12 tysięcy kilometrów. Przez te 115 dni odwiedziliśmy cudowne miejsca na tym końcu świata.
Niestety, przez naszą nieuwagę straciliśmy ponad 400 GB materiałów z pierwszego miesiąca podróży. Ubolewamy nad tym, że w pełni nie pokażemy Wam początków naszej przygody po Śródziemiu. Jest to dla nas cenna lekcja jako początkujących twórców, którzy próbują swoich sił na YouTubie. Wyciągnęliśmy wnioski i będzie już tylko lepiej.
W telegraficznym skrócie.
Przygodę zaczęliśmy w Warszawie, skąd polecieliśmy do stolicy Włoch. Następnego dnia, już z Rzymu, liniami Southern China, prosto do Chin. Tam czekaliśmy 12 godzin na przesiadkę i w ramach tak długiego transferu mogliśmy wyjść z lotniska i skorzystać z darmowego zakwaterowania oferowanego przez linię lotniczą.
W ten sposób mogliśmy odetchnąć po 12-godzinnym locie i przygotować się na kolejny, także 12-godzinny już w stronę Auckland. Po wylądowaniu w Nowej Zelandii od razu zaczęliśmy szukać naszego domu na kółkach, by móc w pełni w ciągu kolejnych 90 dni eksplorować krainę długiej białej chmury.
Jak to mówią, do 7 razy sztuka. I w ten sposób znaleźliśmy naszego Forda Transita, którego nazwaliśmy Wanisław. Miał on 5,5 metra długości, panel słoneczny, wodę, pełen komfort spania i fajnie zorganizowaną przestrzeń.
I tak ruszyliśmy w niezwykłą podróż po Nowej Zelandii, prosto z Auckland w stronę promu na południe wyspy. Po drodze zahaczyliśmy Park Narodowy Tongariro i już mieliśmy pierwszą okazję, by wczuć się w klimat Śródziemia, odwiedzając filmowy Mordor.
Kolejno, już promem przedostaliśmy się na południową wyspę, aby jak najszybciej odwiedzić tę część kraju, gdyż na południu znacznie szybciej robi się chłodniej. To tutaj więc zaczęła się w pełni nasza przygoda. Rozpoczęliśmy ją od szlaku Abel Tasman, który widnieje na liście nowozelandzkich Great Walks. 5 dni i 60 km wędrówki cudownym wybrzeżem.
W następnych dniach również nie próżnowaliśmy i przeszliśmy kolejny Great Walk Paparoa Track. Również i tam wędrowaliśmy przez 3 dni, pokonując 60 km.
W kolejnych etapach naszej podróży odwiedziliśmy Hokitika Gorge, Franz Josef Glacier i Fox Glacier. Pokonaliśmy naszym Wanisławem przełęcz Arthur Pass i dojechaliśmy nad jezioro Tekapo, a następnie jezioro Pukaki.
Stamtąd było już blisko do najwyższego szczytu Nowej Zelandii, Mount Cook lub inaczej Aoraki. Coś fantastycznego, ponieważ ta okolica to niezapomniane widoczki i bardzo nam przykro, że nie pokażemy ich wam w pełnej okazałości.
Tam zrobiliśmy kilka okolicznych szlaków i tym sposobem dojechaliśmy do Queenstown. Od tego miejsca zaczniemy naszą wideorelację.
Jesteście gotowi?
Jesteście gotowi?
Nowy dzień, a my klasycznie na szlaku.
Tak się przedzieramy
Na szlaku z kozami.
na szlaku z kozami, tak. No okazuje się, że chyba bardziej ciekawszą atrakcją oprócz punktu widokowego były kozy. Więc taka to ciekawostka. Wygląda to właśnie, tam się taka jedna wielka prezentuje. Nie wiem, czy ją widać, ale jest. I wcinają sobie jakieś takie szalone rzeczy z drzewa. W sumie tak wygląda trochę jak groszek. Piękna panorama to oczywiście jedno, moi drodzy, bo również, żeby mieć taką cudowną panoramę, którą właśnie teraz podziwiacie, no to trzeba wejść nie dość albo że po schodach, albo pod mega strome podjazdy. I zobaczcie w ogóle tutaj akurat w Queenstown jest to dość szalone, że no droga jest mega, mega nachylona i można po prostu się stoczyć i te samochody no po prostu albo i na biegu, albo na ręcznym, albo wszystko naraz, bo po prostu zejść to już pół biedy i sama przyjemność. Ale na koniec końców wejść pod górkę i wejść właśnie na ten szczyt, na którym właśnie byliśmy, to wydaje mi się już jest nie lada wyczyn. Właśnie jeszcze jeśli jest tak ciepło. Więc podziwiam tych ludzi, którzy tutaj po lewo mieszkają, chociażby po lewo i po prawo, bo to też pokazuje, że po prostu sobie żyją normalnie, ale potem wejść czy zejść zakupami, to chyba samochodem po prostu tutaj się jeździ i tyle, ale no po prostu nie wiem, czy nasz Wanisow dałby radę, jak myślisz? Podjechałby?
Chyba nie chcielibyśmy go tak męczyć.
<laughs> Chyba nie. <laughs> Abyśmy go pewnie umęczyli na tym pierwszym biegu. No, ale są takie właśnie drogi w Queenstown i też ogólnie w Nowej Zelandii, które chyba są najbardziej strome na świecie.
Jest jedna najbardziej stroma, ale nie wiem, czy na świecie, czy w Nowej Zelandii.
Jest taka jedna. Może. Ale to sprawdzimy jeszcze, nie? A teraz lećmy szybko do naszego baru. Tak, i dostaliśmy właśnie od pani kurteczki, rękawiczki.
Rękawiczki, tak jest, ze specjalnym gripem, bo
Na drinki w sensie to szkło, które jest z lodu, tak? Więc można potem na koniec wziąć i rzucić i się roztrzaska, można zbić szklankę, bo szklanka jest z lodu, więc się nic nie stanie.
No, ale właśnie, jeszcze przy okazji taka ciekawostka, pani nas już kupiła na kolejny interes, bo zapłaciliśmy zamiast $20 za drinka, który jest na barze, można przed barem już u nich kupić za $10 tego samego drinka. Takie karty się dostaje od pani, pani daje takie karty za $10 i piecząteczki.
I mamy taką pieczątkę, że jesteśmy pełnoletni.
Tak, więc zrobiliśmy podwójny w teorii interes. No dobrze, wizyta w Ice Barze już za nami. Całkiem sympatycznie wydaje mi się.
Tak.
Chociaż mało miejsca, wydawało się, że będzie to jakieś szalone.
Zdziwiliśmy się właśnie, zdziwiliśmy się samymi rozmiarami tego baru, bo jest on stosunkowo mały. Po prostu wchodzi się i widzi się cały bar. Nie jest to jakby <laughs> ogromne pomieszczenie. Fajne światła, kilka tych rzeźb lodowych.
Tam jest jeden pan, który to cały czas rzeźbi tamtego, więc
Tak, i podobno właśnie on jest właścicielem wszystkich tych barów w okolicy, jakby ma...
Ice barów, nie? Bo chyba ze 3 czy 4 są nawet tutaj w okolicy.
Tak. On od kilkunastu lat się zajmuje właśnie tym rzeźbieniem w lodzie, więc chyba sobie po prostu wymyślił taki biznes, tak.
Hobby takie, nie? Szalone. No i faktycznie jest to dość popularne, chociaż mało osób, no ale byliśmy o godzinie 15.
Tylko jest 15, tak, więc i to też pewnie w weekend ma większe wzięcie i tak dalej, ale bardzo ciekawe doświadczenie, że rzeczywiście no my jakoś bardzo nie odczuwaliśmy tej temperatury negatywnie.
<laughs> No bo my jednak na Islandii, jak się mieszka trochę czasu, to jednak człowiek przyzwyczajony, no reszta ludzi w ogóle w krótkich spodenkach
Tak, ale jedni państwo właśnie bardzo się trzęśli i pytali się, jak my to w ogóle wytrzymujemy, a mówimy, że jesteśmy z Polski, więc to tak.
nie wiedziała, co się dzieje. No, tudzież zaprawieni jakby z Islandią, jednak koniec końców Jednak mam większą troszkę, wydaje mi się, tolerancję na ten chłód. No.
Mieliśmy też właśnie dodatkowe te kurtki, jak widzieliście, i
I jeszcze polarki z Islandii akurat, więc wszystko idealnie dopisało.
tak. Ale można było bez trudu zdjąć rękawiczki i nie było jakoś strasznie.
Strasznie jakoś ja później ściągnąłem kurtkę, bo troszkę śmiergoliła moim zdaniem. <laughs> No tak mało przyjemne, więc szkoda tego, a sam mi polarek osobiście wystarczył.
No, te kurtki takie.
Co ważne, faktycznie te rękawiczki miały ten swój plus, że no szklankę tą z lodu trzeba było trzymać i one miały, no to są zwykłe rękawiczki robocze, ale właśnie, żeby lepiej się trzymało tą szklankę z lodu i potem można, tak jak widzieliśmy, rozwalić ją, rzucić z impetem.
Tak. Takie wypustki gumowe. Tak, tak. Nawet właśnie jest taka rekomendacja, żeby później rozbić tą szklankę i element taki zakończenia <laughs> pobytu.
No. <laughs> No, ale tak w skrócie właśnie zapłaciliśmy łącznie $27 za wejście i tak, $27 za wejście, koniec końców, i po $10 jeszcze po dodatkowym drinku przed wejściem jakby na bar, więc
Nie. Więc mieliśmy po dwa drinki na osobę.
czyli łącznie zapłaciliśmy $47, tyle co praktycznie wejście, jedno wejście praktycznie na jednym bilecie dla jednej osoby z dwoma drinkami, więc zrobiliśmy deal, wydaje mi się bardzo dobry i
A też w sumie ta karta drinków jest spora. Są też moktajle, jeśli ktoś nie chce pić alkoholu, szoty.
szoty. A jak dobrze zagadacie, to pani naleje wam co chcecie i faktycznie poprosiłem Jegierkę i pani.
O takiego personalizowanego drinka. Niestety no, asortyment jest ograniczony, bo tam tylko kilka soków, żeby uzupełnić tego Jägermeistera, ale jak najbardziej tutaj nie ma problemu z tym, żeby
Ale... Więc pani się zgodziła, bez problemu polała, więc jest jak najbardziej plus. Więc mroźna atrakcja za nami. Teraz znowu z minus 8 w sumie jesteśmy na plus 25.
czuć po rękach. Ja czuję po rękach, że tak pulsują na zmianę temperatury.
No bo można oszaleć po takiej zmianie temperatur. No i teraz ruszamy na burgery. Tak?
Tak.
Tak. <laughs> Monia już zadowolona, całkiem sprawnie poszło zamówienie. Zakupiliśmy te dwa wegetariańskie burgery i szejka. Zapłaciliśmy łącznie około 115 zł.
Brzmi to strasznie, ale są one ciężkie.
Jest to... No z pół kilo na pewno ważą same burgery, tak mi się wydaje, więc dobrze to się prezentuje. Teraz idziemy w troszkę ustronne miejsce, żeby nagrać no to jak jemy. <laughs> A dokładnie bardziej w sensie chodzi o recenzję tych burgerów, no bo właśnie wspomniałem tak jak, że jest 18 tysięcy opinii właśnie na Google Maps, więc spróbujemy, posmakujemy i Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiem, że Monia już na pewno będzie zadowolona, już jest szczęśliwa, uśmiechnięta. <laughs> Shake waniliowy też jest cudnie, smakuje. Same burgery kosztują po 17,5 dolara, a shake 10,50, więc tak to wyszło, więc
10,50. Jak to na nowozelandzkie standardy nie jest jakoś bardzo drogo. I nawet jak na takie mega popularne miejsce, gdzie naprawdę no ta kolejka jest codziennie.
tak. A mega sprawnie to idzie.
Wiedzieliśmy po prostu 400, prawie 500 zamówienie, tak? I my już byliśmy w nowej kolejce, jakby siódmy numerek, tak.
Siódmy numerek mieliśmy. No, więc to nieźle tam idzie, a co właśnie tak jeszcze tylko przeliczając, no 17,5 dolara to jakieś 44 zł, jeśli chodzi o burgera, więc stosunkowo jak na polskie myślę, nie jest to jakoś dużo, tak mi się wydaje. 4 dychy, ponad 4 dychy za burgera takiego.
Jest to wiadomo, burger wegetariański inaczej niż to jest ta mięso wołowina, ale myślę, że bardzo, bardzo okej.
Tak, ale wydaje mi się, że jednak wielkością, co zaraz sami zobaczycie, nadrabia. Czyli małe burgery, start burger. No wyglądają potężnie, Monie wygląda konkretnie. No zobaczcie, jak praktycznie łapa, więc głowa.
Jak głowa. <laughs>
<laughs> Jest konkretnie naładowane. Co w nich jest?
Falafele, czerwona cebulka, sałata. Było awokado wczoraj. Jakiś sosik, teoretycznie miał być troszkę ostry, ale w sumie wczoraj nie był. Pomidor.
Tak mniej więcej to wygląda, więc konkretnie.
No naprawdę, to jest konkret burger.
Konkret była, tak. Ja mam, o Jezu, ale mam cebuli tutaj naładowane.
No.
No całkiem przyjemnie to wygląda, jeśli chodzi o tą bułę. Bo faktycznie burger, konkret sprawa. Nie wiem, czy
I też są 3 albo 4 te falafelki, takie okrągłe kotleciki, więc naprawdę można się najeść.
tego.
Jak dla mnie to jest najlepszy burger wegetariański, jaki jadłam.
Burgery są dość potężne, tak jak wspomnieliśmy. Ja już mam ogromną ilość tutaj cebuli. Jeszcze dopiero awokado, jeszcze sałata, pomidor, falafele, sos jest pikantny, delikatnie już czuję. Może to sama już cebula jest pikantna. Ale ciężko mi się za niego zabrać. Pulpa z awokado całkiem smaczna. Ja nie widzę falafela. Nie.
Nie wiem, gdzieś jest na pewno.
Dobra, mam falafela. Więc bardziej to jest recenzja burgerów wegetariańskich. Była fajnie wypieczona, chrupka. Sałaty sporo warzyw generalnie. Sporo jest tak naprawdę, jak się spojrzy. Więc nie jest pożałowane w żaden sposób. Tak jak ja nie jestem totalnie fanem burgerów, Bardziej tylko dla sprawdzenia tego, co tu się dzieje, w sensie tych 18 tysięcy opinii, żeby spróbować posmakować. Bo tymi burgerami człowiek się bardziej uwalni niż naje. Albo po prostu burgerów nie umie jeść. <laughs> Ale jednak ta ilość burgera, w sensie wielkość burgera faktycznie robi, no idą tu na ilość i przede wszystkim też na jakość, że nie jest pożałowane tych przede wszystkim warzyw. To jest na pewno spory atut plus, tak mi się wydaje. No i faktycznie patrząc na polskie burgery i polskie wielkość tych burgerów, za 4-5 dych faktycznie wiem, że w Polsce można takiego dobrego zjeść. Ale tutaj jak na nowozelandzkie warunki całkiem spoko.
Co ciekawe, jakby ten Ferg ma kilka lokali obok siebie. Jest bar, piekarnia i lody. Tak? I te burgery. Więc wszystkie obok siebie po prostu są. Ściana w ścianę. I też to w sumie tak chyba coś mówi o tej marce, że wchodzą z nowymi produktami. Właśnie obok jest piekarnia, też można kupić to pieczywo, ładnie wyglądało bardzo. Więc w sumie bułki też tak wypiekane są, wszystko przez nich.
Wszystko ręcznie robione.
Tak, uważam, że bardzo fajna sprawa.
No i faktycznie jak jest duża kolejka, to też taki marketingowy plus, bo plus pomysł, że kupując burgera dostajecie paragon, a na paragonie jest discount, w sensie promocja na drinka w ramach oczekiwania na burgera. Więc za 8 chyba tam dolarów można nabyć sobie piwko, czy 7 dolarów. Za 7 dolarów piwko, za 8 dolarów prosecco i można w ramach oczekiwania sobie coś takiego wypić i potem dostać burgera i wszyscy zadowoleni.
<laughs>
Gdzie jest ten falafel mój? Ja nie wiem, czy go zjem całego. No nie, już pół zjada, byłaś głodna. Patrząc na tą ilość opinii w internecie, no faktycznie jest to przekonujące. Ale też to chyba wydaje mi się, że jednak patrząc na te ceny nowozelandzkie, <coughs> to mega tani jest ten burger. Bo patrząc, no to gdzieś tam najtańszą pizzę margaritę szło znaleźć za 16, 18, 20 dolarów. A tutaj burgery za 17,5, a gdzie są miejsca, gdzie jest znacznie drożej. Więc jak na taką burgerownię i z takimi wielkimi burgerami, myślę, że całkiem, całkiem approve.
No właśnie, wczoraj tak naprawdę ten burger, no to Zastąpił obiad, tak mi, więc w sumie mieć posiłek za 17, tak, dolarów i już później nie potrzebować się zupełnie dojadać niczym, no to też jakby spełnia swoje zadanie, bo nieraz w maku, tak, je się burgera wegetariańskiego, no i on chwila, moment, taki człowiek znowu jest głodny.
O. Ja jestem ciekaw ile właśnie, bo byliśmy w Maku, już zresztą, i szukaliśmy wegetariańskich opcji. No i takowych w sumie nie było. Nie ma w sumie.
Oprócz frytek, tak? <laughs>
No oprócz frytek, ale nie ma burgerów wegetariańskich, więc mamy tutaj problem, żeby sobie spróbować coś z Maka lokalnego, bo wszystko na mięsie. Ale chyba też 12 czy 15 dolarów sam Big Mac kosztował, no?
Był burger wegetariański, który właśnie miał tylko pomidora, sałatę, nie wiadomo, cebulę, ogórka
Salad burger. Sałata. No nie było tam żadnego tego.
i kosztował 7 dolarów.
No.
Nic porywającego. Płynie ogromny stan.
Delikatnie pikantny. Jak dla mnie. Falafel dobry. W końcu się dokopałem do falafela. Ale sałaty też tu nie żałują. Lecą na konkret.
Tak, w ogóle sama kompozycja jest taka bardzo wyważona.
No.
Wszystko fajnie ze sobą gra.
A w sumie się też chyba wydaje mi się, że fajnie podane jest, nie? Że ten burger ładnie się prezentuje tuż po otwarciu. Więc faktycznie nie ma tutaj plasterka pomidorka czy kawałek sałaty. Tylko to jest no nawalone tej sałaty, to jest konkret. No jest też approve. Jesteśmy po. <laughs> Szybko poszło.
Udało się zjeść.
Twoje zdanie? Ty już drugi raz jadłeś tego burgera, więc wydaje mi się, że ze smakiem go zjadłaś.
Pyszne. <laughs> Jak najbardziej, chociaż pierwsze wrażenie jest wczoraj mega, mega pozytywne. Teraz już taki dobry, ale taki bez takiego pierwszego zachwytu jak wczoraj. Ale bardzo dobry, na pewno warto spróbować chociaż raz i poczuć właśnie ten słynny smak Queenstown.
To tak, to się zgodzę. Ja wczoraj już próbowałem troszkę od Moni próbować tego burgera i dałem się namówić na tego całego burgera. Fakt, jest okej, fajny jak na pierwszy raz, tylko ja generalnie nie jestem totalnie fanem bułek, tudzież w sensie bułek, w sensie burgerów.
Ale no jak najbardziej jeśli chodzi o całokształt, jeśli właśnie i falafele, i sałata, dużo warzyw, fajnie to jest, fajnie opracowane, fajnie to przedstawione, zaprezentowane, smaczne jak najbardziej. To ja nie potrafię tego jeść, ja jakoś się tym bułkami, jedzeniem bułek takich właśnie w tego sposób jakoś nie fascynuje, ale na pewno jeśli są fani, jak na pierwszy raz, będą z Queenstown, to warto na pewno sobie spróbować, tak myślę osobiście.
Tak, są dwie opcje wegetariańskie, właśnie ten, co my mieliśmy, falafel i drugi z tofu i seitanem.
Stop. Tak, a reszta jest z 15 czy tam z 10 opcji ponad mięsnych, więc każdy na pewno znajdzie coś dla siebie i właśnie cenowo, a smacznie wszystko sprzyja, więc
Jest w czym wybierać. Są właśnie szejki, frytki, krążki cebulowe i chyba coś jeszcze z ośmiornicy.
też
Ale już tak wiedzieliśmy, że ten burger to aż nadto, więc nie szliśmy w żadną opcję taką dodatkową.
będzie.
Oprócz szejka. A polecamy jakby.
Możemy mieć. Tak, jak najbardziej.
Jeśli lubicie burgery, to jak najbardziej będzie wam smakować.
<laughs> No, a teraz lecimy po bidon, bo zapomniałem bidonu z Ice Baru. Został na Ice Barze, więc no właśnie.
Takie były emocje.
Dobrze, że się przypomniało, na szczęście blisko, bo tutaj jesteśmy w okolicy parku Queen's Gardens, więc na szczęście Ice Bar jest niedaleko, więc pędzimy i miejmy nadzieję, że będzie bidon.
Tak, pokręcimy się pewnie, a później może jeszcze jak brzuszki pozwolą, to <laughs>
Lody. Lody. To już w ogóle inna kwestia, tego nie muszę polecać, to wiadomo, że to jest po prostu pyszne, a w tej Patagonii jak najbardziej w porządku.
może trochę więcej uda nam się nagrać właśnie z samego lokalu.
I pokażemy wam coś więcej, nie? Dobrze. Czas przyszedł na deser. Faktycznie konkretne lody. Jak za 30 zł to muszą być konkretne. <laughs> A tak dokładnie za 12 dolarów. Za dwie gałki. I konkretne gałki mają swój własny nawet wafelek. Jeśli chodzi o tą lodziarnię, która jest za nami, Patagonia. Ja nabyłem truskawkę, kremową truskawkę i owoce leśne z mascarpone, amonia.
Z mascarpone. Nie mam taki argentyński karmel i właśnie Patagonia White, czyli biała czekolada z orzechami. Oba smaki bardzo dobre.
Smaki się generalnie nie zmieniają, są cały czas stałe chyba, tak? Ale Ciężko opanować to wszystko, ten cukrowy szał, bo bardzo szybko topnieją, ale są bardzo super delikatne.
<laughs> Co się dzieje? Tak. Bardzo, bardzo dobre.
Było warto. <laughs> Ledwie się dotaszczyliśmy do naszego kempingu. Tak mi się wydaje. Objedzeni na wszelkie sposoby.
Oblodzenie.
Faktycznie ten burger no, był potężny i ciężko było go zjeść. Potem godzinkę później poleżyliśmy sobie na trawce, łapiąc oddech. Kolejno właśnie wjechały lody z Patagonii. No olbrzymie te kule są faktycznie na 3 dychy lody, ale no po prostu Jezu, to tam tyle tego jest. To takie ze 4 czy 5 gałek chyba na polskie bym to przeliczył. Więc sporo, ale zarazem pyszne. A teraz akurat mamy 15 minut z centrum do naszego kempingu. No to nam trochę zeszło. Jeszcze ostatnia prosta jest pod górę. Nasz kamper, nasz Wanisław jest trochę jeszcze pod górę, w sensie jest bardziej no kamping jest taki trochę wielopoziomowy, można powiedzieć, na wzniesieniu.
Jeszcze bardziej pod górę.
I trzeba się do niego <laughs> doczłapać.
Lepiej u nas funkcjonuje więcej chodzenia, mniej jedzenia.
Tak. Cały kształt dnia bardzo wydaje mi się zadowolony, trochę leniwy, ale potrzebne są takie właśnie dni, żeby odpocząć, odetchnąć, zorganizować się. No ale też połazić po mieście. Po mieście nie chodziliśmy, więc też warto sobie odetchnąć. I no faktycznie dzień całkiem wydaje mi się zadowalający. Sporo się działo w sumie i ten punkt widokowy, jedzonko, więc takie dni są potrzebne też, żeby trochę pozwiedzać miasta, których często nie zwiedzamy, tylko częściej z chęcią wychodzimy w stronę natury, więc to też, więc taka jakaś odskocznia, ale także też przy okazji równowaga. Jak widzicie, sporo tych aut na kempingu. Generalnie dość takim częstym, popularnym modelem właśnie, jak widzieliście, to jest taki Janka i jeszcze oczywiście Toyota Hiace czy Mitsubishi. Dość takie popularne, jeśli chodzi o campervany. Właśnie taki generalnie mierzyliśmy. O, gdzieś tam też jest z high roofem widać, z wysokim dachem. Oczywiście są mniejsze auta tego typu poprzerabiane właśnie za mną na właśnie kampery na typu self-contained, ale już jest ciasno. I mierzyliśmy właśnie w Toyota Hiace, tudzież właśnie te Mitsubishi czy inne jakieś motywy jakby tego auta. No ale finalnie Patrząc na rozmiary i to, co proponuje Wanisław, po prostu i przestrzeń, i wysokość, i ta przestrzeń jakby tu wszerz i wzdłuż jest praktycznie wyjątkowa i fajnie, że to wyszło, że udało się go kupić za 14 tysięcy. Jeździ, daje radę, więc jest fantastycznie, możemy być zadowoleni. Miesiąc już przejeździł, zrobiliśmy nim już no grubo ponad 3000 km, więc śmiga dobrze i możemy być z niego dumni. Dobra, to tyle. Czas odetchnąć, napić się może piwka, zrelaksować, coś podziałać jeszcze przy materiałach i tak ten dzień nam zleciał.